Guys, to jest odcinek specjalnie, robię to na głównym kanale, bo nowy, nowy główny kanał leci, że lecimy dwadzieścia jeden minut. Let's go.
Odcinek specjalny Polski Hogwart. Czy jakoś tak. Dobra, lecimy z pytaniami.
<laughs> Tak, może was pytania.
Co było twoim ulubionym momentem w pierwszym sezonie?
O, retrospekcja. Się generalnie do Hogsmeade i tam zrobić parę fajnych rzeczy.
No to, ej, bo zapomniałam tego, yy, kocyka. Kocyka niewidki, tak. Yy, a może się przydać, to poczekajcie tu na mnie, okej? Nie ruszajcie się, zaraz będę. No serio, poczekajcie, nie? No.
Jak to się mówi, komu w drogę, temu czas. Do Hogsmeade.
Ej, dobra, my idziemy do Hogsmeade!
Już jestem, mam ten kocyk. Nie pamiętałam, gdzie go zostawiłam, ale... Ha, halo? Chłopaki? No nie pierdol. Dobrze, że mam to. Jeszcze pożałują, że na mnie nie poczekali. Dobra, wystarczą trzy obroty. Tylko najpierw się schowam tak, żeby mnie nie, przypadkiem nikt nie widział. Raz, dwa, trzy.
Okej.
Poczekajcie tu na mnie, okej? Nie ruszajcie się, zaraz będę. No serio, poczekajcie, nie? No. Serio, moje włosy tak wyglądają? Shit.
Jak to się mówi, komu w drogę, temu czas. Do Hogsmeade.
Ej, dobra, my idziemy do Hogsmeade!
Kupimy sobie tam fajne rzeczy.
Dobra, idę.
O, patrzcie ich, drodzy państwo. Nie no, ale że chłopaki się na mnie...
Umarła W.
Tutaj, moi drodzy,
E, Twoim momentem w pierwszym sezonie?
Kurkuma idealnie, delikatnie się przebija, odczuwalna ta sytość e, przez masło. Emblematem jest tutaj e, ta tak, która dodaje takiego, takiej wnikliwości.
Odczuwalna jestem po prostu.
Ja na piwo z ludźmi z pracy. Co prawda i do szesnastej tylko na jedno piwo, ale różnie to się u mnie może skończyć. Mogę mieć kaca nawet do soboty.
Kasix miała w planach bardzo ważne spotkanie, lecz pech chciał, że dosłownie minutę wcześniej przechodził tędy jakiś wieśniak jedzący onigiri i dziewczyna najzwyczajniej w świecie wyje... Kurwa, sorry. I dziewczyna najzwyczajniej w świecie poślizgnęła się na resztkach jedzenia.
Co tu się stało?
Kasia nie żyje? Halo, co tu się stało?
Rel Sigma, Skibidi, Ohio, Riz, Fatum, fan, Fanum Tax, Giat.
Ale jaja.
Okej.
Oczywiście tak. Bardzo szkoda, bardzo szkoda.
Rola życia Kasix, jak wiadomo, tutaj humor Kasix tutaj mocno wszedł.
Ja jestem prostą kobietą. Pąki, kupa, to jest to.
O, no czemu tak blisko?
Najbardziej co mnie w życiu rozśmieszyło, to jak ktoś się przy mnie zżygał. Naprawdę. To był najlepszy dzień mojego życia.
Są jakieś jajca?
No, a drugi raz mnie bawił, jak się zżygałam ja, bo bolał mnie brzuch i zjadłam winogrona, zielone winogrona zjadłam i zżygałam się na drzwi i moja siostra musiała to sprzątać.
Jezu.
A normalnie nie strawiłam jeszcze tych winogron, tak na drzwiach. No najrzędzi z tymi winogronami, więc moja siostra musiała sprzątać te winogrona.
Boże.
To rozśmieszyło, że jak wisiałam jeszcze nad kiblem się Zastanawiałam, czy zżygać drugą porcję.
Niezły kibel, kurwa. Gdzie ty jesteś? Gdzie ona jest? E! Ty pizdo, pewnie cię już tu kurwa nie...
Zżyganie jest generalnie śmieszne jak dla mnie.
Boże, co za zło.
Nara, kurwa!
No, taki wiecie, humorek, yy, tak, prawda? Dla młodych ludzi, jak to mówią.
Ganiowy! Jak próbował zrobić breka, leci miotłą i robi breka. I zwróćcie uwagę na ten piękny detal, czyli te czerwone gały. Odpsikaję sobie sprayem w ryj.
Ale zajebiste, kurwa.
<laughs> To był dobry odcinek.
My, to jest prędkość! Kurwa, rozbijemy się!
Ale, ale lecę.
Boże, super ten odcinek. Fajny pierwszy sezon.
Ja jestem zadowolony, że zostałem uwzględniony. Cieszę się, cieszę się, jest mi mega miło.
Halo! Dajmy jak multi, masz dwadzieścia cztery godziny.
Czego ty kurwa chcesz ode mnie, człowieku?
Dobra, godziny, żeby kupić zwierzaka, będzie to kosztować całe dwadzieścia P S C.
<laughs> Strasznie długi, to będzie jakiś...
Jeśli,
Przestańcie mnie wkurwiać.
jeśli nie wpłacisz dwudziestu P S C, to prawdopodobnie oferta będzie ulegnie powiększeniu, albo już nigdy więcej nie zobaczysz zwierzaka na swoim streamie.
Piękna muzyka dla moich uszu.
Masakra.
Uuu, Dawid! Dawid! A cóż to za fryzjer?
Jest taka ładna, nieuczesana.
Co to był? Diables, tak? Dobrze myślę?
<laughs> Dawid, na olimpiadę, wiesz, na olimpiadę, olimpiadę, kochani.
O!
Za cztery lata, Dawid, dobra, no! Dobra.
<laughs> Matko, ale fajny ten odcinek specjalny, widzę, że masakra.
Za cztery lata będzie film, jak tak będzie dalej.
mister Diabelos.
Bo taka piękna wioska, chodź, zwiedzimy ją, zobaczymy, co jest w środku.
Tam.
Chodź, panie Diables.
Ja ci nie ufam.
Diables, zacznijmy od tego, jestem chyba jednym z najbardziej zaufanych osób, jakie możesz ufać. Czy kiedykolwiek cię zdradziłem albo oszukałem?
I to nie raz.
Właśnie, nigdy.
Co to za ziomek? Siema, mistrz.
Rzut mistrz.
Ja w skrócie powiem.
Ale poczekaj, poczekaj, nie manipuluj.
Łukaszek cię obrażał, to mu po prostu kijek w walnąłem.
Ej, ej.
Która przygoda najbardziej zapadła ci w pamięć i dlaczego?
Mega, ekstremalnie, absurdalnie, a jeszcze definitywnie, ładne jest. Definitywnie, gargantuicznie, fantastycznie, fantastycznie, tak średnio pasuje. Definitywnie, gargantuicznie, maksymalnie, totalnie, absolutnie, potężnie, diametralnie, zwykły dzień. O.
Co to tak śmierdzi?
Ej, ja chyba śmierdzę, co nie? Ej, kurwa, ja je...
<laughs>
Fu, co się dzieje?
Dobre fragmenty.
Halo, czemu ja je jakimś gównem? Ale je...
Sorry, że będzie taki długi odcinek, ale to jest specjalny odcinek.
Jak się poczuć tego dnia jebania?
I tak oto zakończył się totalnie zwykły dzień, po którym nastąpił kolejny, absolutnie zwykły dzień.
No i zaczęło się.
Uuu.
Maksymalnie zwykły dzień.
Yy, po prostu tak, strach, stracho, strachów, strachy na lachy, kurwa.
O nie!
Dobra, co się dzieje?
Protego!
O Jezus, zaraz umrę.
Jest was! Jest was!
O kurde, jaki potężny,
Potężny jest ten czarodziej!
Go!
Lewitujesz! Zwierzak, wracaj tu! Wracaj! Zwierzak!
Nagrywaj!
Przestań fruwać!
Kurwa, nagrywaj go!
No stój! O kurde, leży!
O kurwa, opętało go, co jest? Zwierzak!
Ej, spetyfikowany!
Ty, ale mamy chujowe nagranie, stary.
O nie, trzeba coś dograć.
Spierdalamy stąd, kurwa, pojebana sytuacja, moi drodzy, to ja! Poznajecie mnie? Witam serdecznie. Spierdalamy stąd. To nie jest jakiś kurwa strach, strafelec.
Boże, biedny zwierzak.
Co jest, kurwa? O kurwa, jest pies. Siema. W takim razie co teraz? A! Co to? Ty ku- Halo, zgrzytek? O!
Jaki gigantyczny gołąb!
Myślałem, że coś mnie napadło, ja pierdolę. Jestem kurwa chory psychicznie. Halo, halo! Ale ten wers kosztował wiele. Ja tu do mnie jakiś Voldemort gada, stary. Milion dolarów, kurwa. Przelew. O ja pierdolę, tam ktoś stoi, kurwa. Przepraszam, czarny panie, ja pierdolę, przepraszam.
Jak oceniasz zachowanie uczniów w tym sezonie? Czy jest ktoś, kto cię pozytywnie zaskoczył?
Jakby nie patrzeć, jedna z najlepszych ról w całym polskim Hogwarcie. Pojawia się bardzo często. Karigoda to taki totalnie napruty tam, totalnie nawalony, taki na... najebany w trzy dupy, tak. Och, ktoś tu narąbany leży.
<laughs>
Dobry melanż.
Ale żul, ej, wstawaj!
Nie, pi nie piłam piwo kremowe.
Się wywala.
Muszę kiedyś kupić.
No była naprawdę,
Jak dostanę, to dostanę paczkę od niej.
jak już się ładnie nazwaliśmy, abominacją. Kurwa, ktoś nasrał na szybę. Mia- Miasto dla żuli Meneli.
Biedny struł się piwem kremowym, w rzeczywistości cały ten czas gadał sam do siebie, jak typowy miasteczkowy menelix.
Jego rozpuszczalnikiem jest alkohol.
<laughs>
Czas się trochę powozić, jak Dobrze, że Karigoda jest w każdym odcinku.
Boże, Karigoda.
Kariksonie, no rola życia moim zdaniem. Miejmy nadzieję, że rol życia Kariksona będzie więcej.
Słuchajcie, Kasik jest w porządku kobietą. To chyba Karo chce pokazać ją w dobrym świetle i ja to szanuję, tak? Tam ją. Rozpieram, kurwa, typiarę z Gryffindoru.
O nie, z Gryffindoru. Oni zawsze wygrywają.
Ja jestem po udarze, jak coś przepraszam.
Oliwka dobra jest.
Patrzy się na mnie, kurwa.
Mamy świeci oczami. Co to kurwa za gówno?
Muszę sobie dzisiaj się powyzywać, nie? Dzisiaj masz takie, jakiegoś owsika masz w dupie i cię korci.
Dobra, ja ją zepnę, kurwa! Śmiecia z Gryffindoru.
Nie wiem, czy to legalne, ale jolo.
Patrz to!
Jebać! Za pierwszy.
Ha, ha, ha! Ja pierdolę, jaki gówniak!
Amatorka, o bogowie. Sorry, baby.
Beka z ciebie, nie? Miło było cię poznać.
Fatality.
I Rewo, i Gimper są skrzatami. Wspaniałe. Wspaniałe.
O! Siemano.
Ja ogólnie jestem zaniepokojony, przerażony tym, co się dzieje z Kasix, ponieważ wszystko wskazuje na to, że Katarzyna zaczęła stosować sterydy.
Rewo.
Nie żartuję.
Co kurde? Mm.
Zgrzytek. Ja pierdolę. Zgrzytek, ja pierdolę. Masakra.
Mały chłopczyku, powiesz mi, co ty tutaj robisz najlepszego?
Się drogi widzu, nie martw, ja nazywam się Tomasz Andrzej i będę twoim przewodnikiem.
Co ty zobaczyłeś w tej ścianie?
Gimper.
Halo?
Jestem z tego super dumny, że y, nie wiem aż tyle, co bym chciał, a pier... No nie.
<laughs>
Jakby coś, coś o czymś wiedział. Coś jakby wiedział, ale kurczę, nie chce mi powiedzieć, gałgan jeden śmierdziel.
Znaczy wiesz, to nie znaczy, że musisz się jakoś otworzyć na to, nie? Po prostu masz z tym kontakt, potem nabierasz własnego przekonania, prawda?
Klasyczny zwierzak. Chuj ma do powiedzenia.
Karol, te, to jest ten... Co na śniadanie? Kurwa.
Matko boska. Przepraszam za reklamy, no zawsze są reklamy yy, bardziej niż przedtem, bardziej niż przedtem. Zaraz wam włączę.
Ten sam, te, te, ten sam sek, te, kurwa, yy,
Co?
yy, ebaba kebaba.
<laughs> No kebaba się skuszę.
Się dogadywałeś.
Wysoko poprzeczkę jest postawiona, bo
Sana, musisz coś zrobić, żeby ich spowolnić.
<laughs> Ja mam taką reakcję, gdy, gdy ktoś spróbuje ze mną rozmawiać, takie...
Nie, nie rozumiem, co mi nieczesana. Nie, nie rozumiem.
Powinno działać. Cokolwiek ona gada.
Team Sofii weź Skippy trzynaście, a ty a to to skip.
Co ona kurwa powiedziała? Przepraszam.
Nie rozumiem.
Ej, dobra, co ona pierdolę?
<laughs>
Co ona mówi, kurwa? Ja nie rozumiem, ja rozumiem tylko trzynaście, kurwa, co ona powiedziała w tym. Jest tylko słowo trzynaście zrozumiałem.
No.
Chyba nie, nie, nie łapię za bardzo żartów.
No kurczę, no taki performance. Ja nie wiem, co może być lepszego.
Nie ma jej nieuczesana, to jest piękne.
Nie rozumiem, to jakieś e, starożytne tego.
Potężne zaklęcie od nieuczesanej.
Best of three, best of three mi chodziło, best of three, klik, klak, klo.
Ja pierdolę. O co ona pierdolę?
Klik, klak, klo.
Nie, dobra, nie mówi się was klik, klak, klo, ja jestem z Morzyszczyna, z Pomorza.
Ej, dobra, naprawdę, jestem pod wrażeniem, kurwa, szczerze.
Klik, klak, klo. A nie jakieś...
<laughs>
Kurwa, kurwa, kamień, paper, scissors.
Klika klo.
Nudziarze, dajcie spokój, klik, kla, klo.
Kurwa,
Klika klo.
Widza, kurwa, prawy sierpowy.
Nie, łączmy się, każdy kto mówi klik, kla, klo, łączmy się.
Here we go. Kamień. Za łatwo.
No i tak
Co to było?
Kurwo! Co ty kurwa tak patrzysz jak jakiś kurwa wąż jebany?
On wskaże ci drogę.
Jej, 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 jej. Ty, jęcząca Marta.
Tak, Kasik idealnie pasuje to jako jęcząca Marta!
Co? Wzięłam se dwa, kupiłam i mi dał
Nigdy nie jadłam onigiri.
ten gryzek.
Zostaw go, kurwa!
To obchodzi? No to było moje. Wzięłam jeden mój więcej niż tego, ja kupiłem jeszcze raz.
Idź se jeść swoje.
Znowu oni ganiają się kurwa po tym zamku.
Idź se jeść swoje.
Sorry, że zjadłem, serio. Sorry, że zjadłem, nie?
Idź se jeść swoje.
O!
Daj mu żyć!
Nie! Przestań mnie kilać po stopie!
No mnie bijesz. No daj mi wyjść!
No to idź! Idź! Karo kryje Multiego. Nie chcę, żeby na Multiego nakręciła się spirala.
Czemu jest miecz?
Za to, że mnie zabił. Tak naprawdę to jednak Multi mnie zabił.
Miecz z Malborka.
Ewidentny spisek. Ewidentny spisek. Niemożliwe, żebym umarła. Przecież tam jest błotko mięciutko. Powiedz, powiedz, co dzisiaj zrobiłaś.
Czemu jest z Malborka?
Przestań ich trollować.
Trollować. Powiedz im, powiedz.
Dobra, no powiedz.
No ty powiedz.
No nie, bo ja jeszcze nie wiem, słucham.
Jak to nie wiesz? Kłóciliśmy się już o to w samochodzie. Wyprzedzałeś rowerzystę i nie użyłeś kierunkowskazów.
Ty, ja?
Tak, ty! I włączałeś się do ruchu na autostradzie, mając dziewięćdziesiąt na liczniku, zamiast się rozpędzić pasem tym bocznym dojazdowym, to tak wjeżdżałeś do ruchu.
Mhm.
I
No i to jest widzowie gadka dwóch kochających się ludzi.
No i miałam no.
Ojej.
Znowu ona! Ej, dobra.
Tak, Kasik sprowadzi miotlany biznes w polskim Hogwarcie, co?
Miałam posprzątane, widzieliście, że miałam posprzątane, nie?
Widziałam. Widziałam, że Kasia dzisiaj zrobiła cosplay jęczącej Kasik.
A potem Kasia, dlaczego jestem jęczącą Martą?
Dokładnie.
Ja nie jestem jęcząca. W sensie umrzeć to już mogłam umrzeć, ale nie, nie jestem jęcząca.
Który z twoich kolegów zrobił najwięcej głupot w tym sezonie?
Peter Smutny chomiczek.
Oho. Czemu jest pedigree?
Elo! Jestem dzisiaj naczelnym spelem. O kurwa, Peter Pettigrew. Będę rzucał zaklęcia, patrzcie to.
Mati, no tak, ten od, ten od zaklęć, no tak, tak.
A, Mati Skater. Byliśmy Razem w drużynie jest Mati Skater na speedrunie.
Pokażę wam coś.
Ułóż takie U.
U?
U. Ty w craftingu!
Kurwa, ja pierdolę!
No mówiłem, nie ma craftingu!
Tragedii.
Boże.
Tragedia, tragedia. Ale dobra, ja się nie czepiam, ja sama Minecrafta nigdy nie przeszłam mimo wielu prób, także kim jest, żeby oceniać.
Chłop tragedię dostał.
Które miejsce w polskim Hogwarcie jest twoim ulubionym?
Uuu, zakalazany las.
Zakazany las? X D.
Tak, tak, tak. Forbidden Forest. Ja pierdolę! Co to kurwa?
O ja.
Ja pierdolę, ja pierdolę, ślepa gienia mnie kurwa goni. Dobra, luz, luz, widziałem już tą babę, to już mnie nie wystraszy, nie powinna. I co, ciuciu babka, kurwa, ślepa gienia, pierdolona, ci, kurwa, ci na je... ci zara, kurwa.
Spierdalaj.
Dobra, spierdalam, nie musisz mi mówić dwa razy. Spierdalam, spierdalam. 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 Nie, mów, nie musisz mówić dwa razy, kurwa. Kto kurwa? Kto kurwa drze ryja? To w lesie? Nie!
Czy to Hogsmeade czy Hogsmeade? Czy to obie nazwy są i też, że a i Hogsmeade, a i Hogsmeade jest dobre.
Udać się generalnie do Hogsmeade i tam zrobić parę fajnych rzeczy. No to komu w drogę, w temu czas. Do Hogsmeade.
Ej, dobra, my idziemy do Hogsmeade.
No dobra, idziemy do Hogsmeade. Niestety musimy iść na piechotę, bo...
Oj, przepraszam.
Idziemy do Hogsmeade.
Idziemy sobie do Hogsmeade. To musimy iść do tego Hogsmeade. Kurde, cały czas pokazuje mi, że w złą stronę idę, ale gówno mi to obchodzi, ja tędy dojdę. Właściwie do Hogsmeade. Do Hogsmeade! Nareszcie jesteśmy w miasteczku.
Wchodzimy do Hogsmeade.
Mnie to bawi.
Musimy jeszcze parę miejsc odwiedzić w Hogsmeade. Że już jeśli chodzi o Hogsmeade, to myślę, że to tyle, ile można zwiedzać.
To, bo ja już, wiecie, chodzi o to, że potem ja z kimś będę rozmawiał i powiem Hogsmeade zamiast Hogsmeade i się oka- okaże, że ktoś się nie śmieje, albo tak spojrzy i powie e, what the fuck?
Hogsmeade! Hogsmeade! No, to miasto po prostu ma wiele, wiele, wiele różnych y, tych nazw.
Mój grób, bo tylko to mi zostało. To im zostało, żeby się ze mną spotkać. I oni mnie teraz muszą przychodzić do kibla, mnie o, o, o ten. Ry, Rysiek nie jest. Co jednak mnie zabili i teraz jestem duchem w kiblu? Ja pier...
Ka Kasia robi za to taką pierdolniętą w Hogwarcie, nie?
Kto to kurwa mówi, nie? X D.
Nie wiem, czuję, że umarłam już. Zostałam tylko jęczącą Kasią w kiblu.
Jak myślisz, co czeka cię w przyszłym sezonie?
Długo będzie trzeba znowu, będę musiał znowu w jakiś magiczny sposób zmienić włosy, bo już ten, bo już teraz mniej rude, bardziej blond.
A, bo to już jest ostatni odcinek.
Co chwilę coś innego, co nie? No niestety trzeba nadrabiać.
A kolejny sezon leci. Nie mogę się doczekać.
Zobaczcie, Minecraft była takim niewidzialnym duchem, który może tam przylecieć na chwilę, popatrzeć i wrócić.
Jak będzie drugi sezon, to zacznę oglądać.
I to nagram.
Ja może zrobię Q and A, ale to taki fejkowy Q and A. Karolina, ile masz lat? dwadzieścia trzy, kończę w tym roku. Karolina, co studiowałaś? Y, informatykę, medycynę, mam magistra. Kurczę, kto mi udowodni? Ktoś mi udowodni? Może, może, przepraszam, ktoś może udowodnić, że nie mam magistra? Czy ktoś jest w stanie sprawdzić, czy mam magistra? Poważnie, jest jakiś wielki spis magistrów?
Gdybyś mógł przekazać jedno zdanie na koniec, co byś powiedział?
Na koniec, co?
Proszę, nie wyrzucaj nas, kurwa, nie wyrzucaj nas. Proszę, mogę zrobić, mogę zrobić jakiś content ciekawy. Proszę.
A, kur... Wyrzućcie go z tego, z, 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 wyrzućcie go stąd, kurwa, łysolca, dziwaka.
Oho, klasyk, kurwa, multi.
Że jestem największą, jestem największą fanką tego yy, zwierzaka, przysięgam, nie? <laughs>
Ja jestem, to jest śmiesznie. Taki wniosek.
Nie wiem, czym to, czym to jest spowodowane. Jak to jeden chłop stary robi, to wyobraźcie sobie, co by się stało, jakby się mu udało znaleźć kogoś, kto by kurwa to, wiesz o co chodzi, zasponsorował i tak dalej. No nic no, miejmy nadzieję, że Michael Eric Dripus doczeka się kurwa chaptera numer cztery. Przygodo, czekam.
Uuu. Nie no, rozwalony system. Czekam na drugi, o, drugi sezon. Mam nadzieję, że będzie git. Ale posłuchajcie co.
No to co? No to koniec, nie? Dzięki za ten rok i za wspólne oglądanie odcinków Polskiego Hogwartu.
Like zostawiam.
Trzymam kciuki za kolejny sezon, aby w ogóle powstał.
Drugi sezon.
Przy okazji życzę wszystkim wesołych świąt, udanego Sylwestra i oby przyszły rok był lepszy niż poprzedni. No takie standardowe życzenia, ale, ale prawdziwe. Na koniec dziękuję oczywiście moim jakże przewspaniałym wspierającym za wspieranie projektu Polski Hogwart. I co? I widzimy się w sezonie numer dwa. Trzymajcie się, cześć. Pa!
Cześć!
I do następnego sezonu, moi drodzy. Mam nadzieję, że się będziemy słyszeć częściej. To znaczy ja was kurwa nie słyszę. Dobra, nieważne.
<laughs> Ja też dziękuję za ten super poprzedni rok. Naprawdę super mega mi się cieszyło. Naprawdę mega. Serdecznie dziękuję. Naprawdę ym, naprawdę za ten rok dziękuję z całego serca. Mam nadzieję, że ten nowy rok będzie super. Yy, I mam nadzieję, że w nowym, nowym sezonie będziemy częściej się widywać, także, także mam nadzieję, że... A ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się na kolejnych sezonach. Mam nadzieję, że będzie nowy sezon. Także edo.